W tym trudnym czasie, chociaż duchowo bardzo pięknym, ponieważ przeżywamy tajemnicę odkupienia, która miała bardzo trudne dzieje, ale piękny triumf. Chrystus zmartwychwstał. Drodzy, również aby z tych waszych może trudnych doświadczeń, trudnych sytuacji, w jakich się dzisiaj znaleźliście, również przyszedł triumf, radość, zwycięstwo z tego, że warto żyć, nawet i będąc w niełatwej sytuacji. Niech ta miłość Boża, która wypływa z krzyża i z grobu zmartwychwstałego Chrystusa, was wszystkich umacnia i wam błogosławi. Sami doświadczamy takiej osobistej tej samotności, ale przypomniał to Benedykt szesnasty, że człowiek, który wierzy w Boga, nigdy nie jest sam. Skierował to szczególnie do ludzi chorych, cierpiących, samotnych i opuszczonych. I teraz takich samotnych, takich opuszczonych ludzi jest coraz więcej przez to wydarzenie związane z epidemią. Chcemy wykorzystać to jest ten wyjątkowy czas do tego, aby spojrzeć na swoje życie tak, jak Bóg przewidział, jak Bóg pragnie, jak Bóg zamierzył względem nas. Święty Augustyn powiedział, że Bóg stworzył nas bez nas, ale bez nas nas nie zbawi. Jest to możliwe dzięki Chrystusowi, który jako Boży Syn został posłany, aby nas odkupić. Człowiek był zagubiony, odszedł od Boga. Poza Bogiem nie ma życia, jest śmierć, jest choroba, jest umieranie. Nie ma nieba. Bez Boga tu na ziemi też nie ma szczęścia prawdziwego, a tym bardziej wiecznego. Z okazji tych pięknych tajemnic odkupieńczych, które przeżywamy wciąż na nowo każdego roku, ale i każdej niedzieli, Pragnę złożyć życzenia, abyśmy to pragnienie Boga, który chce być z nami, chce nam towarzyszyć, nie obok, ale w nas, by w nas przebywać, by każdy z nas otworzył się na Jego przychodzenie w darze Bożego Słowa i świętych sakramentach. I te święta rozpoczęliśmy Niedzielę Palmową, Wielki Tydzień. Skończymy Niedzielą Zmartwychwstania Pańskiego. Wielki Tydzień, bo, bo w tym Wielkim Tygodniu przeżywamy wielką i piękną historię zbawienia. W imieniu całego opactwa, naszej wspólnoty, ojców i braci, Wam, drodzy, czcigodni wąchoczanie, parafianie, najserdeczniejsze życzenia, byście nie zostali sami. Szczęść Boże.